Także będzie okazja wesprzeć dzieło Nowego Tysiąclecia i także dzisiaj gościmy w naszej parafii, jak ogłaszaliśmy wcześniej, siostrę karmelitanki, siostrę Martę, siostrę, siostrę Joannę. Siostra Marta, jak wiecie, jest naszą parafianką, miała śluby wieczyste w tym roku na wakacjach, a dzisiaj jest z nami po to, żeby podzielić się jakby osobą, życiem, dziełem świętej Teresy od Jezusa, Teresy Wielkiej, bo, bo mamy od, od wtorku relikwię świętej Teresy w naszej parafii, więc jest okazja, by poznawać tą naszą patronkę, patronkę naszej gminy, patronkę naszej parafii i uczyć się od niej i, i też polecać nasze intencje przez jej wstawiennictwo. Cieszymy się bardzo, że z nami siostry są. Słyszeliście przed chwilą, jak Jezus mówi w Ewangelii, że kto chciałby być wielkim, niech będzie sługą waszym. Dzisiaj mamy taką patronkę dnia od wtorku, mamy świętą Teresę w naszej parafii i właśnie yy, zaprosiłem siostry karmelitanki, by nam powiedziały o Teresie, która jest nazwana Teresą Wielką. Nie dlatego, żeby tylko ją odróżnić od Tereski Małej, od Teresy z Lisieux, ale dlatego, że jej dzieło, jej, jej świętość jest tak, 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 takie są przeogromne, że nazwana jest Teresą Wielką. Więc żeby tak troszeczkę poznawać tą naszą patronkę, to teraz posłuchajcie siostry Marty, żeby nam trochę przybliżyła właśnie tą naszą dzisiejszą patronkę i zobaczymy, dlaczego jest nazywana Wielką.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Przede wszystkim to bardzo dziękujemy księdzu proboszczowi za jego życzliwość i za to zaproszenie. Bardzo się cieszymy, że możemy wspólnie z wami świętować no, niesamowite wydarzenie, bo to, że święta Teresa, patronka naszej gminy, jest tutaj obecna w, w swoich relikwiach razem z nami, myślę, że to naprawdę no, duże święto i cieszymy się, że możemy wspólnie z wami cieszyć się nim. Przyjechałyśmy, żeby trochę tak opowiedzieć o świętej Teresie, ale z opowiadaniem o Teresie jest jeden problem. Ma tak bogate życie, że moglibyśmy tutaj spędzić najbliższe godziny, nawet dni i o niej rozmawiać i jeszcze temat by się nie wyczerpał. Natomiast ja tak w, tak w takim naprawdę wielkim skrócie chcę tylko tak dotknąć niektórych tematów i zaprosić do, do czytania o niej, do czytania jej dzieł. Zostawiła nam mnóstwo rzeczy, które możemy no właśnie sobie poczytać i tak bezpośrednio od niej się dowiedzieć, więc do tego zachęcam, zwłaszcza że wieczory jesienne już nam przyszły, także, także gdzieś można wykorzystać sobie ten czas. Zanim jeszcze coś o niej powiem, to, to tylko chcę wspomnieć jej słowa, to co święta Teresa mówiła o sobie. Ona była Hiszpanką z takim żywym temperamentem, prawdziwa kobieta, taka energiczna. To często gdzieś tam wypływało w, w różnych jej komentarzach. Natomiast święta Teresa o sobie mówiła, że za tępą się nie uważam, piękno dla oka też już jest, świętą zaś chciałabym zostać.
To, to Teresa tak w skrócie o, o sobie mówiła. Rzeczywiście gdzieś ten jej temperament, też często taki cięty język przewija się w, w jej pismach. Możemy, możemy gdzieś, gdzieś nawet się tak uśmiechnąć czytając, bo naprawdę była taką prawdziwą kobietą z krwi i kości. Czasami mamy wyobrażenie takich świętych gdzieś tam z dystansu, z twarzą taką niewyrażającą żadnych emocji. To nie Teresa. Teresa rzeczywiście to, to była no po prostu żyjąca, zanurzona też w codzienności kobieta. Um, urodziła się w Hiszpanii, w Avila, dlatego też jest nazywana Świętą Teresą z Avila. Urodziła się w tysiąc pięćset piętnastym roku, także już ponad pięćset lat temu. Żyła sześćdziesiąt siedem lat, potem, potem zmarła. Była karmelitanką. W młodym wieku wstąpiła do, do zakonu karmelitańskiego i po pewnym czasie, już po um, kilkunastu latach, które tam spędziła, jak tak obserwowała życie sióstr, to dla, trochę ją zaczynało irytować, um, um, smucić też życie sióstr, które, no właśnie, które wtedy były, bo Karmel, który no właśnie gdzieś w swoim ideale był miejscem odosobnienia, miejscem milczenia i mi-, miejscem spotykania się z Panem Bogiem, w tamtym czasie, no właśnie w tym zakonie karmelitańskim, był takim miejscem, w którym zaczynały się rozluźniać bardzo szeroko te, te reguły. Święta Teresa mówiła o takim duchowym lenistwie, które obserwowała w tym Karmelu. To jej nie odpowiadało, nie? Bo ona gdzieś była pełna takich ideałów i, i wiedziała, po co żyje i czego chce. Więc postanowiła przeprowadzić reformę, odnowić zakon karmelitański, wracając do tej pierwotnej miłości, do tej pierwotnej gorliwości, która była na początku. I rzeczywiście ona tą reformę przeprowadziła nie bez trudu. Nie, bo tam wiadomo, że jak nam jest dobrze, to nie chcemy, żeby ktoś nam psuł to, no, to, to nasze, ten nasz dobrostan, tylko tak, tak jak jest, jak to, to jest dobrze. Święta Teresa, no właśnie, napisała nową regułę, um, surowszą, um, no właśnie bardziej taką radykalną. Um, I co ciekawe, to jest też niesamowite, że w tym czasie jakby wzrosło zainteresowanie Karmelem do tego stopnia, że Święta Teresa założyła siedemnaście nowych wspólnot zakonnych. Było tyle chętnych osób, które chciały, chciały być w takim, no właśnie, w miejscu, które naprawdę jest gdzieś poświęcone Panu Bogu, że, że to Teresa musiała tak zainterweniować i, i budować nowe wspólnoty. Więc jest znana jako wybitna karmelitanka. Natomiast ta jej taka aktywność zewnętrzna, praca, którą podejmowała na zewnątrz, to chyba tak naprawdę nic w porównaniu do tego, jak ona żyła wewnątrz, w, w jakie życie prowadziła swoje życie wewnętrzne. Bo Święta Teresa to jedna z największych mistyczek w Kościele.
Rozmowy z Jezusem, wizje Jezusa, to, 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 to była dla niej codzienność. Rzeczywiście ona gdzieś no, często spotykała się z Jezusem, z Maryją, ze świętymi, z aniołami. Przeżywała różne stany mistyczne. Jeden taki jest dla mnie szczególnie interesujący i ciekawy, bo podczas jednej z wizji anioł przebił Teresie serce. Teresa żyła przez wiele lat z taką raną, jaką miał Jezus na krzyżu. No nie z sercem przebitym. I po śmierci Teresy lekarze, którzy no, byli ciekawi i, i badali to jej serce, rzeczywiście no, stwierdzili, że ta rana jest, tak jak to wszystko opisywała Teresa. Um, I co ciekawe, jeszcze lekarze stwierdzili, że to, to nie jest możliwe, to nie było możliwe, żeby ona żyła z przebitym sercem. No, od strony medycznej to nie jest możliwe. Natomiast, no wiadomo, tam gdzie jest coś niemożliwego, dla Pana Boga niemożliwe nie istnieje. On Teresę podtrzymywał przy życiu i, i rzeczywiście ona żyła i była bardzo aktywna, mimo, mimo tej rany noszącej non-stop w ciele. Święta Teresa to też no właśnie wybitna mistyczka, mistrzyni modlitwy i dzięki, tak naprawdę dzięki temu, że ona spisała swoje różne doświadczenia mistyczne, różne, różne też etapy modlitwy, przez które, przez które ona przechodziła, została też ogłoszona przez Kościół doktorem Kościoła. I to jest też ciekawa sprawa, bo nie mamy aż tak dużo doktorów Kościoła. Mamy, sprawdzałam, około dziesięć tysięcy osób, które Kościół ogłosił jako osoby święte, między innymi nasza święta Teresa. Natomiast w tej dużej grupie około dziesięć tysięcy osób świętych mamy trzydzieści siedem, mamy trzydziestu siedmiu doktorów Kościoła, czyli z tej olbrzymiej grupy tylko trzydziestu siedmiu, tylko trzydzieści siedem osób świętych jest doktorem Kościoła. Ten tytuł jest nadawany takim wybitnym myślicielom, osobom, które w znaczny sposób rozwinęły, jakby pomogły nam zrozumieć tajemnicę Pana Boga przez swoje dzieła, rozwinęły też doświadczenie chrześcijańskie. W tym jest właśnie święta Teresa, jest nazywana też doktorem Kościoła. Także no, mam wrażenie, że nasza patronka, patronka naszej gminy, patronka naszej parafii, to kobieta naprawdę na takim fest poziomie. Ale to jest też ciekawe, bo z reguły, kiedy mamy jakieś takie osoby wybitne, święte, to sobie myślimy, że no i co nam do, do nich, nie? Co nam z takim naszym zwykłym, codziennym, szarym życiem do takich osób, które po prostu tak żyły.
Myślę, że, że Teresa może naprawdę być nam bliska i to no właśnie przez swój taki realizm i przez to, że żyła taką codziennością, przeżywała codzienność, nie była jakoś tam, nie wiem, bujająca w obłokach i, i oderwana od rzeczywistości. Myślę, że dzięki temu może być bliska też nam i jako mistrzyni modlitwy może uczyć na, też nas modlitwy. To jest niesamowita sprawa też, jak Teresa rozumiała modlitwę. Znowu dużo można by tutaj opowiadać o tym, ale w takim skrócie. Święta Teresa, dla świętej Teresy modlitwa jest przebywaniem w obecności tego, o którym wiem, że mnie kocha. Czyli krótko mówiąc, modlitwa dla Teresy jest byciem przy Bogu, który mnie kocha. I to jest ciekawe, bo gdzieś często nam się kojarzy modlitwa tylko z odmówieniem pacierza, z odmówieniem jakiejś modlitwy i że tylko to jest modlitwą. Teresa nam rozszerza ten horyzont patrzenia na modlitwę i zaprasza nas do tego, co ona robiła, czyli do przeżywania swojej codzienności, przeżywania każdego momentu w, właśnie w tym poczuciu obecności Pana Boga. Święta Teresa swoim siostrom w Karmelu, które no właśnie chciały osiągnąć tam stany mistyczne i, i gdzieś często odrywały się trochę od rzeczywistości i, i próbowały właśnie gdzieś tak się skupiać i, i no właśnie wyłączyć się ze świata takiego tu, tu i teraz. Święta Teresa ich tak przywoływała do porządku, tak to może nazwijmy, i, i mówiła, że na przykład, że zrozumcie, tak pisała do, do jednej wspólnoty, że nawet w kuchni pomiędzy garnkami jest obecny Pan Bóg, który was wspiera w tym, co zewnętrzne i w tym, co wewnętrzne. Dla Teresy, no właśnie taka niby prosta czynność gotowania jest świetną okazją do, do modlitwy, do wejścia w tą obecność Pana Boga. Um, więc kiedy gotujemy, drogie Panie, no to, to może stać się przestrzenią naszej modlitwy. Kiedy, nie wiem, odrabiamy pracę domową z dziećmi, znaczy nie ma pracy domowej, kiedy pomagamy się uczyć naszym dzieciom, czy cokolwiek innego robimy, to może stać się przestrzenią naszej modlitwy. Nie wiem, kiedy naprawiamy jakiś samochód, kran, cokolwiek robimy, to może stać się przestrzenią modlitwy, to może stać się naszą modlitwą. Teresa mówi, że zawsze wtedy, no właśnie, kiedy jesteśmy w jakiejś czynności, jeśli uświadomimy sobie, że przy nas jest Bóg, który nas kocha, to już wtedy zaczyna się modlitwa. To już wtedy to się staje naszą modlitwą. Więc kiedy gotujemy i sobie uświadomimy, że jest przy nas Pan Bóg, który, który nas kocha i który nas wspiera, Nie tylko gotujemy, ale modlimy się gotując. Jakby to nam stwarza taką niesamowitą nową perspektywę, bo Teresa nam pokazuje, że wtedy całe życie może być naszą modlitwą. Całe życie przeżywane tak, wiecie, no nie w oderwaniu od tego, co nas dotyka, co się dzieje w naszym życiu, ale to wszystko, co, jak żyjemy, czym żyjemy, co robimy, może stać się przestrzenią naszego spotkania z Panem Bogiem, może stać się przestrzenią budowania przyjaźni z Panem Bogiem, bo to jest coś, do czego nas Teresa zaprasza, do, no właśnie, do budowania takiej relacji przyjacielskiej, tak jak mówiła o, mówiła o modlitwie, że to jest przebywanie przy tym, o którym wiem, że nas kocha. Nie? Jeśli jest, nie wiem, mamy jakichś przyjaciół, no to chcemy z nimi być, chcemy się z nimi spotkać, yy, chcemy spędzić po prostu z nimi trochę czasu. Yy, I to jest zupełnie inna relacja, właśnie taka relacja przyjacielska niż relacja taka formalna. Ona przestrzegała też siostry przed, przed no właśnie takim formalizmem duchowym. Na zasadzie przychodzę na modlitwę i odmawiam i spełniam swój obowiązek i, i tyle. Pojawia nam się no, taki jakiś pewien też formalizm. Natomiast Teresa zapraszała nas bardzo serdecznie do tego, żeby budować żywą relację z Panem Bogiem, zapraszać Pana Boga do, do tego, czym żyjemy, do każdego momentu, w którym żyjemy, żeby On stawał się obecny w naszym tu i teraz. Mam nadzieję, że tego nas święta Teresa będzie uczyła. Tak jak mówiłam, to, to są takie jedynie zarysy, dotknięcie pewnego tematu. Zachęcam jeszcze raz do czytania jej dzieł. Tam znajdziemy całą skarbnicę, która może nas gdzieś, może nam pomóc gdzieś poprowadzić, pójść do przodu w tej relacji z Panem Bogiem. Wiadomo, że życie przeżyjemy. Mamy do przeżycia nasze życie. Czy je przeżyjemy? No właśnie, w takim poczuciu i w takim szukaniu obecności Pana Boga, czy je przeżyjemy bez tego? No to wybór należy do nas. Mam nadzieję, że Teresa nas będzie motywowała do tego, żeby jednak szukać, żeby uświadamiać sobie, że nie jesteśmy sami w naszym życiu, że jest obok nas Pan Bóg. Też tak dzisiaj od rana, jak patrzyłam na ten obraz, to wydaje mi się, że jest niesamowity i też taki, ma w sobie ten taki temperament. Siedząc z przodu miałam wrażenie i myślę, że to jest też w, w każdym miejscu w kościele, jakby Teresa patrzyła konkretnie na nas. Nie? Jakby te oczy są takie zwrócone w stronę, wydaje się, każdej, każdego z nas.
I gdzieś tak do, myślę, że z, właśnie z tym takim hiszpańskim temperamentem i z, takim jej, z, z taką jej pracowitością um, będzie tutaj na nas czekała ta Teresa. Będzie nas za każdym razem, kiedy będziemy tu przychodzić do, do kościoła, będzie nas pytała, no właśnie, i jak tam twoja modlitwa, jak twoja relacja z Panem Bogiem? Ona była mistrzynią w tym. Myślę, że um, jeśli ją poprosimy, będzie nas też prowadziła i na tej drodze do, do Pana Boga. Tego sobie i nam wam wszystkim życzę. Natomiast jeszcze na koniec, tak dziękując za tą możliwość tutaj przyjechania i świętowania razem z wami, mam takie wrażenie, że nasza parafia staje się coraz bardziej karmelitańska, a tam, gdzie karmel, to są też i karmelki. Dlatego wychodząc będziemy z siostrą Asią bardzo wdzięczne, jak poczęstujecie się karmelkami, które są na tym stoliku, na którym są gazety. Tam są karmelki, a obok jest też koszyczek z myślami świętej Teresy, więc można coś wziąć i dla, ser- dla ciała, i dla ducha, żeby była równowaga w organizmie. Dziękujemy jeszcze raz bardzo i dobrej niedzieli.